Siemanko, dzisiaj jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj odcinek poradnik, jak grać w GTA 5 na telefonie i nie tylko w GTA 5, bo we wszystkie gry, które macie jakby na Xboxie. A więc tak, musicie po pierwsze mieć konsolę Xbox, jasna sprawa, bo to nie jest tak, że ja sobie pobrałem GTA i inne gry na telefon, tylko musicie mieć konsolę Xbox, zainstalować aplikację Xbox. Wtedy jak zainstalujecie już, to no, będziecie mieli po prostu się zalogować na swoje konto Xbox i tyle tak naprawdę. Zalogujecie się. Wtedy klikacie tutaj w prawy górny róg jakby, tylko nie ten dzwonek, tylko tam obok. Konsola to jest chyba. Wtedy tak, macie takie okienko. Tam chyba powinniście jeszcze mieć jakieś powiadomienie przed tym, ale nie pamiętam już. Bo jestem zalogowany już dawno, także nie mogę wam od A do Z tego pokazać. I wtedy wybieracie granie zdalnie na tym urządzeniu. Kontynuuj. Możecie tam, żeby się nie wyświetlało ponownie tamto powiadomienie, tam zaznaczyć. Wtedy tak, czekacie chwilkę. No i jesteście w swoim ekranie Xbox. Także macie tutaj i teraz możecie sobie po prostu wybierać. Na padzie ustawiacie wszystko i na tym polega cała ta magia.